Świadomość międzykulturowa w działaniach stabilizacyjnych, poziom taktyczny to część praktyczna kursu prowadzonego przez Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych w Kielcach, w którym uczestniczą przedstawiciele pułków rozpoznawczych niemal z całego kraju.
Oficerowie młodsi, porucznicy, kapitanowie realizują zadania współpracy cywilno-wojskowej, z którymi spotkaliby się, prowadząc operację stabilizującą. Zadania te polegają głównie na ocenie funkcjonowania administracji cywilnej, administracji publicznej, ośrodków zdrowia, szkół, jakie problemy posiada ludność cywilna, jakie problemy posiadają mniejszości religijne, na czym te problemy polegają i w jaki sposób te problemy można rozwiązać.
W ramach realizowanego zadania uczestnicy kursu spotkali się również z przedstawicielem Urzędu Miasta, zastępcą dyrektora Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Bezpieczeństwa Krzysztofem Papudą, który opowiedział im o funkcjonowaniu i zadaniach realizowanych przez Centrum Zarządzania Kryzysowego Prezydenta Miasta. Na podstawie zgromadzonych informacji wszyscy biorący udział w zajęciach musieli stworzyć meldunki i dopasować je do tła taktycznego, które wcześniej przygotowano na ćwiczenia. Tło zakłada, iż wszyscy uczestnicy kursu tworzą państwo Wislandia, które sąsiaduje z państwem Monda. Problemem jest fakt, że na terenie Wislandii mieszka duża mniejszość mondyjska, która dąży do autonomii oraz przyłączenia tej części kraju do Mondy.